Witam Państwa na plantacji cebuli z dymki. Zaraz Państwu pokażę plantację. To jest ta sama plantacja co zawsze, więc tutaj nie będzie. Proszę Państwa, szczypior troszeczkę słabo wygląda, ale to jest cecha tej odmiany. Natomiast <clears throat> mamy początki już stymfylium. Tutaj właśnie pokazuję ten liść. Jest tych liści troszeczkę więcej, więc tutaj należałoby już wykonać zabieg Signum, siarczan magnezu z niewielką ilością protektora, bo cały czas może przepadywać, ponieważ saletra amonowa w ilości stu kilogramów była gdzieś tam dwa tygodnie temu, więc ustaliliśmy z producentem, że należałoby wysypać jeszcze gdzieś tam w granicach sto pięćdziesiąt nawet do dwustu kilogramów saletry amonowej i myślimy, że jeżeli chodzi o azot, to będzie, to będzie wszystko. Ewentualnie w późniejszym czasie zobaczymy, jaka by, jaki będzie przebieg pogody. Wysypiemy jeszcze albo Yaramila Kompleks, albo Unikę Calcium w ilości sto do stu pięćdziesięciu kilogramów. Jeżeli chodzi o chwasty, widzicie Państwo, jest czysto, gdzieś tam pojedyncze chwastnice się trafiają, więc tutaj nie ma co robić tragedii. Poszedł Wing w zeszłym tygodniu, tak jak ustalałem to z producentem, w ilości jednego litra na hektar. No tutaj jakieś ostrożenie, więc no niestety to trzeba będzie usunąć ręcznie, bo nie ma sensu walczyć z takimi niewielkimi ilościami chwastów na całej, są na kawałkach, a nie na całej plantacji.